Witam Was serdecznie w moim pierwszym wideoblogu. Właściwie w drugim, ale poprzedni był taki wstępny, zerowy, więc teraz oficjalnie zapraszam Was na pierwszy mój wideoblog.
Drogi Boże, piszę chociaż kilka słów, innym razem napiszę więcej.
Zapraszam. Pozdrowienia z Karpacza.
Życzę ci wszystkiego dobrego i pozdrawiam cię najgoręcej.
Pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj nie mogą być. Pozdrawiam całą szlachetną paczkę, Super W. Wszystkich, których tutaj nie mogą być. Całe posypano.
Tak się jakoś złożyło, że nie miałam okazji podziękować za list, coś mi przysłał.
Pozdrawiam serdecznie. I do zobaczenia na górze, bo jeszcze tam w drodze jestem. Do zobaczenia. I, i na górze się widzimy jeszcze raz.
Miałam wiele pracy, miałam wiele nauki, także piszę dopiero dzisiaj.
Nie? Już prawie u szczytu Śnieżki. W połowie drogi.
U mnie wszystko jak dawniej, tylko jeden samobójca więcej, tylko jedna z nich, rodzina rozbita, tylko życie pędzi coraz prędzej.
Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Strasznie wieje. I za chwilę się widzimy na samej górze. Na Śnieżce.
Gdzieś obok rozbił się samolot, trochę dalej trzęsła się ziemia.
Kolejne piętro dobyte. Teraz jeszcze już ostatnie kilka metrów.
Kiedy patrzę na to wszystko, tak jak dziś.
Będziemy na Śnieżce. Tam się połączymy być może na żywo. I do zobaczenia na samej górze. Jesteśmy na Śnieżce, przy granicy czeskiej. Tam jest właśnie Śnieżka, zaraz przyłączę wam. Albo dobra, później wam pokażę. I pozdrowienie dla wszystkich jeszcze raz. Dla wszystkich Szlachetnej Paczki, dla mojej rodziny, dla wszystkich z Posypano, dla wszystkich widzów. I do zobaczenia w Czechach. Zaraz będziemy zjeżdżać kolejką linową do Czech. I później z powrotem jeszcze się może połączymy. Wszelkie pozdrowienia do wszystkich. Hejka.
Biblię, którą mi przysłałeś.
Ostatnie chwile na Śnieżce.
Odszedł ode mnie przyjaciel, z którym tak wiele mnie łączyło. I dopiero dzisiaj zaczynam doceniać, czym jest życie i prawdziwa miłość.
No i zaraz trzeba wracać. Pozdrowienia jeszcze raz do Śnieżki i z samego szczytu. Hejka.
No i tak właśnie schodzi, schodzę już ze Śnieżki. Idę teraz na wyciąg. Na wyciągu jeszcze się do Was odezwę na pożegnanie z Karpaczem. Przygoda fajna, spontaniczna, wyjazd. Więc za chwilę widzimy się znowu na wyciągu. Hejka. Postanowiliśmy, że będziemy schodzić. Nie będziemy płacić za wyciąg, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Idziemy, idziemy piechotą po kamieniach. Zaraz filmuję kogoś. Albo nie. Jeszcze tylko dwa i pół kilometra i będziemy na dole. Strasznie dużo tu kamieni. Cholewcie. Ale są ładne widoki. No to schodzimy dalej. Do zobaczenia, do następnego łączenia. No to na dzisiaj trzeba kończyć. Trzeba wracać do domu. Zahaczyliśmy jeszcze o knajpę góralską. I czas do domu. Więc do zobaczenia. Jeszcze się połączę, jak dojadę do domu. Dzięki, że byliście do tej pory ze mną. Do zobaczenia za kilka godzin w Polkowicach. No właśnie, wróciłem do domu. Jest godzina dwudziesta druga. Umyty, wykąpany. Pora iść spać. No i dziękuję, że byliście, wytrwaliście do końca w tym moim kolejnym vlogu. Już tym razem pierwszym. I na pewno następnym razem znowu może coś nagram za jakiś czas. Nie wiem, kiedy to będzie, ale dziękuję, że byliście, że obejrzeliście do końca, że mogę, mogę wam przekazać mój wyjazd, który był niespodziewany. To jest z dnia na dzień. Wsiadłem do samochodu i pojechaliśmy z kumplem. Wielkie dzięki. Do zobaczenia. Do następnego razu.